Dziewczyny, jesteśmy cały czas w miesiącu przebudzenia mocy. Dzień dobry, Kasiu, dzień dobry, e, Renatka, cudownie. I teraz e, przeszłyśmy już, przypominam tylko, przeszłyśmy już e, tydzień e, mocy, aktywacji mocy naszego ciała. Dzień dobry, Kasiu. E, Magda pisze, że wraca do e, formy, pracuje na poziomie ciała. Cudownie, cudownie, ciało musi dojść tutaj do, e, do formy właśnie, prawda? Więc otul je, e, otul je po prostu, tak? E, słuchajcie, dobra, bo jak ja tutaj się rozpraszam, e, to będę dziesięć razy powtarzać to samo, więc, e, więc zaczynam jeszcze raz. Dzień dobry, Grażynka. <laughs> Więc zaczynam jeszcze raz. E, jesteśmy cały czas w miesiącu przebudzenia mocy. Przerobiłyśmy już tydzień ciała, przerobiłyśmy tydzień umysłu i teraz wkraczamy w tydzień duszy. Wkraczamy w tydzień duszy i nie muszę Wam chyba mówić, że to jest mój ulubiony tydzień, mój ulubiony tydzień, naprawdę. I teraz e, dzisiaj, e, dzisiaj wyciągniemy sobie kartę, kartę wdzięczności, jak zwykle, i powiem Wam, jaką kartę będziemy, e, jaką kartę będziemy dzisiaj omawiać z naszej talii kart mocy. Także, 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 dzień dobry, Anastazja. Dzień dobry, dzień dobry. Dobra. Karta wdzięczności. Jaka intencja leci? Wiecie, te poniedziałkowe. O, a te się skleiły i nie chcie, nie, zobaczcie, tak się skleiły, że nie mogę ich. Za to, że czuję. Cudnie, cudnie, bo to jest właśnie coś, od czego chciałam zacząć. I za siebie. Zobaczcie, jakie dwie przepiękne wdzięczności na ten tydzień nam wypadły. Przepiękne, chyba najpiękniejsze, jakie mogły wypaść. Dzień dobry, Aniu. E, także za to, że czuję i za siebie. Natomiast z kart mocy nie będę wyciągała karty, bo mam dzisiaj dla Was kartę przygotowaną, jak zwykle podczas całego e, tego miesiąca przebudzenia mocy. Natomiast to, co chciałam na wstępie Wam powiedzieć, to jest taka rzecz. W tamtym tygodniu, jak przerabiałyśmy, dzień dobry Ola, jak przerabiałyśmy umysł, to myślą przewodnią, ja Wam mówiłam, że takim słowem przewodnim, który będzie nam przyświecał przez cały tydzień, to jest wybór. Pamiętacie? Wybór było słowem, które było kluczowe dla umysłu. Świadomość tego, że mamy wybór, że nie jesteśmy swoimi myślami, że my te myśli e, kreujemy, że my potrafimy manifestować za pomocą naszych myśli. I o tym w ogóle też będzie cały tydzień poświęcony na kursie Władczyni. W ogóle dzisiaj Wam zapraszam Was, jeżeli jeszcze e, nie zdecydowałyście się na bycie na kursie, to dzisiaj o dziewiętnastej jest live dotyczący właśnie tego kursu. Zapraszam Was bardzo serdecznie. I teraz dziewczyny, moje kochane, natomiast słowem właśnie przewodnim do tego tygodnia o duszy, dzień dobry Marlenka, jest słowo czuję. Czuję. I e, chciałabym, żebyście nadały temu słowu czuję nową wartość, dlatego że my bardzo często mówimy tak, a rozumiem, a wiem, tak, zrozumiałam to, a czasami my nie, pewnych rzeczy nie musimy rozumieć. Właśnie tutaj to jest najważniejsze przy tym tygodniu duszy. My nie musimy rozumieć pewnych rzeczy. My nawet nie musimy wiedzieć. Ja wiem, że to brzmi tak trochę szalenie, ale tak właśnie jest. Wystarczy, że czujemy. I powiem Wam, że ja bardzo często, e, bardzo często jak się tak zastanawiam nad różnymi rzeczami, które są we mnie, to bardzo często używam słowa czuję. Nie wiem, bo ja tak naprawdę tego nie wiem. Ja to czuję. I to jest właśnie jedno, moim zdaniem, z takich najpiękniejszych momentów, kiedy uświadamiamy sobie, że my tego nie mamy w głowie, że my tego nie mamy w naszym umyśle nawet, ale my to mamy tutaj, w naszej duszy. I my jesteśmy tak bardzo, to powinno być dla nas naturalne. I zauważcie, że dzieci do któregoś roku życia, dopóki nie zaczną szczytywać tego, co się dzieje wokół nich, właśnie są jednym wielkim czuciem, są jednym wielkim doświadczaniem. A my później już tak bardzo wchodzimy w umysł, że my przestajemy czuć. Natomiast zobaczcie, my to robiliśmy po kolei. Ciało, umysł, dusza. Cud. Ciało, umysł, dusza. I teraz to, co bardzo bym chciała, to żebyście nauczyły się, że nie wszystko musicie rozumieć, nie wszystko musicie wiedzieć, ale musicie znaleźć w sobie to miejsce, z którego czujecie. Kiedy nic się nie da wytłumaczyć racjonalnie, to wchodzimy w to miejsce, kiedy czujemy. I tych rzeczy tak naprawdę, których nie da się racjonalnie wytłumaczyć, których nie da się wytłumaczyć z poziomu umysłu, to wtedy trzeba wyjść na wyższy poziom, na poziom właśnie duszy i zrozumieć, że to, co czujesz, jest czasami dużo ważniejsze niż to, co wiesz.
W momencie, kiedy zamykasz swoje fizyczne oczy, zaczynasz patrzeć oczyma duszy i wtedy nie musisz rozumieć. Wystarczy, że czujesz. I na tym będziemy się skupiać w tym tygodniu. Na tym będziemy w tym tygodniu pracować. I dzisiejszą kartą mocy jest karta, którą bardzo dobrze znacie. Moja dusza jest jak światło, jestem bezpieczna. I chciałabym Wam tutaj dzisiaj przybliżyć ten temat, dlaczego tak i jak, jak możecie się, jak możecie to rozpatrywać. Dziewczyny, wyobraźcie sobie, że życie to jest jedna wielka scena. To jest przedstawienie teatralne. Eee, była kiedyś taka przepiękna piosenka Życie to nie teatr. A ja bym chciała Wam dzisiaj powiedzieć, że życie to jest teatr. To jest przepiękne przedstawienie, w którym jesteśmy głównym aktorem. I teraz, jeżeli czekacie całe życie na to, że stojąc na tej scenie, że główne światło tego głównego reflektora życia padnie na was, to jesteście, wydaje mi się, przynajmniej ja wam to chciałabym tak powiedzieć, oczywiście przyjmujecie tyle, ile dla was to jest, to wydaje mi się, że to jest błąd. Znaczy ja jestem tego pewna, tak? Ale mogę to powiedzieć ze swojej perspektywy. Dlatego, że nie ma reflektora, który z zewnątrz was oświeci. Nie ma reflektora takiego, że staniecie na scenie życia i nagle życie skieruje ten reflektor na was. Dlatego, że całe światło macie w sobie. I w tym przedstawieniu zwanym życiem nie jest ważne te światła, które są zewnętrzne, te światła, które sprawiają iluzję, że gracie tam główną rolę. Sprawiają iluzję, że odnosicie sukces, że wasze, wasze życie jest pasmem sukcesów, że cały czas pada na was reflektor, a to kariery, a to e, innych różnych takich e, ocen, tak? Że jesteśmy cały czas w biegu właśnie, kto będzie najlepszą tą grę aktorską w tym przedstawieniu zwanym życiem robił. Reflektor, który ma, jest najprawdziwszym reflektorem w tym przedstawieniu, to jest właśnie wasza dusza. To jest to światło, które nie pada z zewnątrz, ale które macie w środku. I teraz wyobraźcie sobie teraz taką, taki moment, że stoimy na scenie i nagle gasną reflektory zewnętrzne w postaci sukcesów życiowych, można powiedzieć, że ktoś osiągnął sukces życiowy i nagle te zewnętrzne reflektory gasną. Kto na tej scenie zaczyna świecić swoim blaskiem?
Zastanówcie się, czy wy w momencie, gdybyście, gdyby te reflektory zewnętrzne zgasły, czy wy macie w sobie takie połączenie ze swoją duszą, że zaczynacie świecić swoim blaskiem? Jak to się u was przedstawia? Czy gdyby zgasły zewnętrzne reflektory, to wasz wewnętrzny zaczyna oświetlać wasze życie, waszą scenę, waszych najbliższych? Czy być może chowamy się albo musielibyśmy się podłączyć do kogoś, kto potrafi świecić swoim blaskiem? To jest niesamowite i naprawdę bardzo... E, kiedyś mówiłam wiem, a już kilka lat mówię czuję, pisze Marta. Dokładnie tak. I teraz zobaczcie, jeżeli to zrozumiemy, bo można całe życie przeżyć, czekając, aż ktoś na nas, ktoś nas odkryje. Można całe życie przeżyć, czekając na to, że ktoś skieruje na nas ten reflektor, że ktoś, kto być może odniósł jakiś sukces, przekieruje teraz reflektor na nas. On tego nie zrobi. On tego nie zrobi. Nawet jeśli będziemy miały wrażenie, że przez chwilę on to robi, to tak naprawdę to będzie albo tylko moment, a potem znowu zapadnie ciemność. Jedynym sposobem na to, aby nie było tej ciemności, jest czucie swojego światła, które macie w środku. A wasze światło to jest nic innego jak dusza. Będziemy o tym mówiły przez cały tydzień. Czucie własnego światła. Ja czuję w sobie moją duszę. Ja czuję ten cichutki głos, który jeśli się z nim zaprzyjaźnimy, to on nie będzie cichutki. To on będzie coraz głośniejszy. On będzie wychodził naprzód. Będzie pierwszym głosem, który usłyszycie. I my bardzo często go słyszymy jako pierwszy, tylko później szybko go przykrywamy. Później szybko, bardzo szybko e, wchodzą racjonalne argumenty, racjonalne myślenie, zewnętrzne iluzje, zewnętrzne wartości i ten głos jest bardzo mocno tłumiony. I teraz wracając do tego właśnie, że jeżeli liczymy na to, że ktoś skieruje, dzień dobry Margaretka, że ktoś skieruje na nas ten reflektor, reflektor, to w tym momencie możemy przeżyć całe życie właśnie w ciemności. Całe życie.
I teraz to, co jeszcze bym chciała Wam tutaj ważnego powiedzieć. Nie czekaj. Tym, tą osobą, która może Cię rozświetlić, jesteś Ty sama. Ty możesz rozświetlić swoje wnętrze, właśnie połączenie z duszą. I wtedy nie potrzebujesz już tych zewnętrznych reflektorów. Rozumiesz, że, yy, rozumiesz, że to Ty jesteś operatorem tego światła. Nie potrzebujesz operatorów, nie potrzebujesz do nich chodzić i błagać. Proszę, skierujcie na mnie swoje, swoje światło, skierujcie, bo ja chciałabym zostać odkryta na tej scenie zwanej życiem. Ty sama siebie odkrywasz. Nie ma zewnętrznych operatorów. Co jest ważniejsze, głos duszy czy racjonalne myślenie? Iwonka, dla mnie głos duszy. Dlatego, że racjonalne myślenie e, z całym szacunkiem, ale jest ograniczone. Dlatego, że myślisz racjonalnie tylko i wyłącznie na podstawie informacji, które masz. A te informacje, a nie masz pewności, czy te informacje są prawdziwe. Dlatego, że one mogą być e, stworzone przez ludzi, żebyś ty myślała, że one są prawdziwe. One mogą być tak zafałszowane, że ty będziesz myślała, że są prawdziwe. Jeśli informacja, nie masz pewności, że informacja jest prawdziwa, to podejmujesz fałszywe kroki myśleniowe na podstawie fałszywych informacji. A to, co teraz nam pokazuje ostatni czas, to chyba najbardziej nam pokazuje, że my nie wiemy teraz, co jest prawdą tak naprawdę, a co nie jest nią. Dlatego dla mnie ważniejszy jest głos duszy, bo ona wie. I, i po prostu ja czuję, że ona wie. Dlatego właśnie dzisiaj to czucie. Ja czuję, że ona wie. I, na, i czasem nie potrafię e, nawet powiedzieć, skąd to wiem. I nawet teraz już, dziewczyny, się nie zastanawiam, skąd to wiem. Kiedyś się zastanawiałam, o matko, ale tak mi przyszło do głowy, a może to jest... Nie. Teraz, jak ja czuję, to ja wiem, że to jest prawda. Ona jest oczywiście, dzień dobry Paulinka, ona jest oczywiście z mojego poziomu. Tutaj, z mojej duszy. Ktoś może czuć inaczej i ktoś może czego innego potrzebować. Słuchajcie, to co jeszcze chciałam tutaj przy okazji tego światła powiedzieć, to jest bardzo ważna rzecz jeszcze, że w momencie, kiedy my rozpalimy ten wewnętrzny reflektor w sobie, to jednocześnie dajemy pozwolenie innym na rozpalanie tego reflektora wewnętrznego w sobie również. Natomiast zauważcie, co się dzieje, jeżeli my liczymy na to, że oświetli nas jakiś reflektor z zewnątrz. Zaczyna się rywalizacja, bo niech padnie na mnie, niech padnie na mnie, niech oświetli mnie. A jak on oświetla kogoś innego, ktoś jest lepiej oświetlony niż ja. I zaczyna się, kto jest bardziej oświetlony, a kto mniej. W momencie, kiedy ty czujesz, że ty nie potrzebujesz tego zewnętrznego operatora, oświetlasz siebie sama, to mówisz, proszę, ty też się rozświetlaj. Możesz zaczerpnąć z mojego blasku, żeby poczuć swój. Daję ci na to hmm, przyzwolenie. Wiecie, to jest, to jest piękne przyzwolenie. Tu nie ma w tym przyzwoleniu żadnej złej emocji. To nie jest takie, że ja jestem karzącym panem i o, pozwalam ci, żebyś też świeciła. Nie. Ja ci pokazuję, zobacz, ja mam w sobie światło. I ty też masz w sobie światło. Uruchom je, bo jak ty je uruchomisz, dzień dobry Iza, to tego światła będzie jeszcze więcej wokół nas. To nie będę ja musiała świecić tylko ja swoim blaskiem, ale ta, to światło będzie wokół. Tego światła będzie coraz więcej. To jest pozwolenie sobie na to świecenie i w momencie, kiedy ty to pozwalasz, to pozwalasz też innym. Eee, to prawda, też tak mam. Czasami zastanawiam się, skąd tyle wiem, mimo że nigdy nie miałam z tym czy z tamtym do czynienia. Cudownie, ekstra. Ja wierzę w takie naprawdę e, taką wiedzę od źródła, które w sobie mamy. W ciszy mojej duszy znajduję odpowiedź na każde pytanie. To jest moje motto życiowe, odkąd idę przez życie, e, z nim dzieją się cuda. Kasiu, nad tym kartą będziemy jeszcze pracować. Będziemy jeszcze na nią pracować. Dziś skupiamy się na duszy i na e, jej świetle. Słuchajcie, i teraz nie ma tak naprawdę mm, wyższej sztuki w, tej, w tym życiu, w tym życiu, które tutaj jesteśmy, na tej, na tej scenie, niż właśnie przeżyć swoje życie w tym świetle, które nas otacza. To jest, naj, naj, to jest najwyższy rodzaj tej sztuki. Najwyższy.
I w momencie, kiedy my zrozumiemy, że mamy światło w sobie i że mo- i każdy ma światło w sobie, to przestajemy się porównywać. Przestajemy zazdrościć innym tego, że ktoś też ma to światło. Kiedy zrozumiesz, wszystko zaczyna się od ciebie. I kiedy zrozumiesz, że ktoś ma światło w sobie i ty masz to światło w sobie, to zobaczcie, wchodzimy na zupełnie inny poziom. I to jest niesamowicie cudowne, bo wtedy możemy się inspirować, motywować nawzajem, możemy sobie pomagać, bo czasami są gorsze dni, gdzieś to światło w nas przygasa i wtedy druga osoba może być, hej, pomogę ci. Jeżeli jesteśmy w tym wszystkim autentyczni, jeżeli jesteśmy prawdziwi w tym, jeżeli intencje płyną z takiej czystości, z tego poziomu światła, to wszystko się udaje. Naprawdę, to wszystko się udaje. To wtedy odpalamy naszą wewnętrzną moc. I to jest niesamowicie piękne. I marzę o takim świecie, kiedy większość ludzi to zrozumie. I bardzo mi jest mm, tak smutno czasami, że właśnie ktoś, kto jest bardzo skupiony tylko na swojej głowie, nie potrafi dostrzec właśnie, że jest coś więcej i że nie osiągnie tego stanu połączenia, albo nie chce, albo jest zamknięty na coś, co jest tą właśnie takim cudownym momentem. Ja uwielbiam moje połączenie z duszą. Uwielbiam, bo ono właśnie daje mi bezpieczeństwo i zaufanie. I każdego namawiam na ten poziom. Każdego, bo każdy ma go w sobie. Tylko my właśnie albo pozwalamy sobie na to, albo nie pozwalamy. To, co dziś bym chciała, żebyśmy, żebyście zapamiętały z tego live'a, bo mamy cały tydzień na to, żeby rozkoszować się, żeby rozkoszować się tym, tym poziomem naszej duszy. Mamy cały tydzień na to, żeby tym, tym wszystkim żyć, to wszystko czuć. Zróbmy to powoli, zróbmy to delikatnie, zróbmy to właśnie z takim czuciem, nie spieszmy się nigdzie. Dzisiaj, to co dziś jest najważniejsze, Przestań czekać, aż ktoś oświetli cię reflektorem na scenie życia. Przestań na to czekać, bo ty ten reflektor masz w sobie. Reflektory zewnętrzne mogą zgasnąć, ale reflektor twój w środku nigdy nie zgaśnie. On zawsze tam będzie. Możesz czasami, on może gdzieś przygasać, ale wtedy jest mnóstwo ludzi wokół ciebie, który, którzy pomogą ci go doprowadzić do najwyższej jakości. Eee, I teraz to jeszcze, co ważne jest, czego jeszcze nie powiedziałam. Światło przyciąga światło. Pamiętajcie o tym. Jeśli pozwolicie zapalić w sobie, rozpalić w sobie ten płomień, to on będzie przyci-, on będzie działał jak magnes. On będzie przyciągał kolejnych ludzi, którzy, kolejne wydarzenia, kolejne sytuacje, które są przepełnione światłem. Ono będzie rzucało to światło, blask na te ciemne miejsca i one zaczy- będą zaczynały się rozświetlać. To jest niesamowite po prostu. Będziecie się śmiały, ale ktoś mi powiedział, od pani bije taki blask. Iwonka, ja myślę, że tu nie ma osób na tej grupie, które by się z tego śmiały. To nie ma nic w tym śmiesznego. E, oczywiście, że są ludzie, od których bije blask. Szczególnie ludzi właśnie połączeni ze swoją duszą. To jest, to, to jest i ten blask nie widzi się wcale oczami fizycznymi. Ten blask widzi się oczyma duszy. Osoba, która ma w sobie wewnętrzny blask, będzie rozpoznawała osoby, które mają ten zewnętrzny blask, wewnętrzny blask również. To jest, jakby to Kasia powiedziała, dzisiaj Kasi nie ma na live'ie, ale takie połączenie międzyduszyczkowe. Dusza rozświetlona za chwilę pozna dusze rozświetlone, przyciągnie je do siebie. To, to, to w ten sposób działa. Także to, co dziś, pamiętajcie, czuję. Ja nie muszę wszystkiego rozumieć. Ja nie muszę wszystkiego wiedzieć. Ale ja zawsze będę czuła. Tylko muszę sobie pozwolić na to, żeby właśnie czuć. Muszę wyłączyć na chwilę umysł, żeby poczuć. Będziemy o tym więcej mówiły, dlatego nie chcę tego, bo już mi się tutaj, już mi słowa na język wchodzą, ale ja mówię im stop, stop, Aneta, nie dziś. Dziś skup się, nie pędź, dziś skup się, rozkoszuj się tym, żeby zrozumieć, żeby wyłączyć i nie czekać na to, aż ktoś cię oświetli.
Nie czekajcie. Nie czekajcie na ten reflektor, który da wam ten sukces. Bo jedyną osobą, którą możesz, na którą możesz liczyć, która ciebie oświetli, jesteś ty sama. Jedyną osobą, którą odkryjesz, jesteś ty sama. Koniec, kropka. Nie ma, nie musisz błagać operatorów zewnętrznych reflektorów, żeby cię rozświetlali. To zapamiętaj z tego live'a dzisiaj. Przełącz reflektor z zewnętrznego na wewnętrzny. I dając sobie pozwolenie na światło, dajesz pozwolenie na światło wszystkim dookoła, dlatego że zaczynasz ich do siebie przyciągać. Zaczyna działać przepiękne połączenie pomiędzy tobą a tymi osobami, od których bije też ten wewnętrzny blask. Moje światło zaświeciło się od nowa. Czuję to. Bardzo się cieszę, Monika. Bardzo. Mam nadzieję, że po tym live'ie taką intencję dzisiaj daję. Pamiętajcie, wasza dusza jest jak światło. Wy macie w sobie tą latarnię. Znajdźcie z nią połączenie i rozświetlcie się i rozświetlcie wszystko dookoła tym reflektorem, który macie w sobie. Nie czekajcie, aż ktoś ten reflektor skieruje na was. Nie błagajcie o to zewnętrzne światło, bo ono nigdy nie będzie tak piękne, jak to, które macie tutaj i tak trwałe. Tak? Dziękuję Wam bardzo za Waszą obecność. Moja dusza, moje światło, które mam w środku, kłania się Waszym duszom. I jeszcze na koniec Wam powiem, ja to światło w Was widzę. I naprawdę, wierzcie mi, i tutaj tak jak Iwonka napisała, możecie się śmiać, może będziecie się śmiały, ale ja naprawdę widzę w ludziach światło. Ono jest w różnym natężeniu. Czasami jest takie maluśkie, bo nie pozwalacie sobie, żeby ono rozbłysło pełnym blaskiem. Tak? Czasem właśnie wydaje się, że tej ciemności jest więcej, bo nie podkręcacie tego światła. Ale ja widzę, że ono się tli w każdej z Was, a czasami już świeci teraz tak pięknie, że aż, aż oślepia po prostu. A czasem jest takie malutkie i wiem, że tutaj potrzeba jest podkręcenia trochę mocniej. Margaretka, świecę od pięciu lat, cudownie. Widzę Was, pisze Monika, miłego dnia. Dziękuję Wam bardzo, miłego dnia z ogromną ilością światła. Załączajcie to wewnętrzne, będzie nam wszystkim naprawdę dużo, dużo jaśniej. Buziaki, uściski, pa!